Co się panu stało?
Macie tu C B?
No pewnie, pałąk na dachu łapie na kilkadziesiąt kilometrów.
Włączysz i podpytasz, co się dzieje?
Tak. Mobile, mobile. Co to za erka na bombach pojechała w kierunku Zagórza?
Dzwon był, kolego. Y, jakiś wypasiony S U V i ciężarówka. Z suwa nic nie zostało. Misiaki zamknęły całą drogę i chyba czekają na prokuratora, bo podobno jest jedna ofiara śmiertelna.
Hej, w porządku?
Taksówkę. Załatw mi taksówkę.
Co to za numer?